Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Pewnie się dziwicie, widzowie.
Moi drodzy, jakież to dziwne, yy, że jestem z mistrzem Jarosławem, ale w dziewięćdziesięciu procentach filmów na tym kanale jestem właśnie z mistrzem Jarosławem. No, moi drodzy, dziś e, skupimy się, moi drodzy, na uderzeniu w wątrobę, moi drodzy. Dlatego, że wątroba jest to narząd, który jest bardzo wrażliwy, szczególnie u osób nadużywających różnych substancji, moi drodzy. Są różne substancje, no i wątroba wtedy cierpi i na dotyk jest taka bolesna. Też, moi drodzy, zaprezentujemy Wam, co zrobić, żeby nie dać się zatkać na brzuch. Jak widzicie, moi drodzy, ostatnie nasze filmy pokazują technikę i pokazują obronę do niej. Czyli zarówno pokazujemy, jak uderzyć tą technikę, ale też jak się przed nią obronić, czyli tak z dwóch stron pokazujemy. Będzie Wam łatwiej zrozumieć. Także, moi drodzy, dziś bardzo ciekawy film. No, zapraszam. Ok, moi drodzy, i krótka lekcja anatomii. Gdzie jest wątroba? Wątroba znajduje się tu, tu. O, moi drodzy, jak są, kończą, kończą się żebra, ona jest dosyć duża i sobie tam, tam jest. Czym więcej wypitego napitku, tym ona się powiększa. Czym więcej różnych y, substancji, tym ona się bardziej powiększa. Moi drodzy, dlatego będziemy się starać w nią celować. Dlaczego jest to też fajny, y, fajne miejsce do uderzenia? Dlatego, że nie jest to punktowe, tak jak na przykład tu, gdzie musisz naprawdę celnąć. Nie jest tu punktowe, jak na przykład ten punkt witalny, gdzie naprawdę musisz celnąć, ale a przy ruchomej głowie tak celnąć dobrze nie jest tak prosto. No ale moi drodzy, na wątrobę cylnąć to naprawdę jest tyle. Popatrzcie, tu. Ona jest gdzieś tu. I gdzie nie uderzy, żeby było śmieszniej, to będzie bolało. Pamiętaj, pamiętaj też, że ten efekt jest taki opóźniony, czyli gość dostanie, poczujesz, że weszło w miękkie, trzeba trzy sekundy odczekać, żeby go dopiero zwinęło, jak chiński taboret z AliExpress. Moi drodzy, jak to uderzać? Zobaczcie. Mistrzu, śmiało, cokolwiek. Spójrz, czyli Nie musisz uderzyć mocno. Zobacz, ja tam nie wiedziałem, co mistrz będzie uderzał. Cokolwiek. Popatrz, widzisz? Czyli idzie prawy, schylam się. Zobacz, schylam się w ten sposób. Mistrzu, ty, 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 obróćmy się. Moi drodzy, no nie o to chodzi, że kamera się nie może obrócić. Może. Tylko tam świeci słonko. Świeci słonko. A jak świeci słonko, to pod słonko nic nie widać. No, popatrzcie. Hop, widzicie? Czyli lewy, prawy, mistrzu, cokolwiek. Hop, hop. Widzicie? I tu,
Tydydydyn.
<laughs> tu jest wątroba. Czyli moi drodzy, żeby po pierwsze uderzyć w wątrobę, trzeba sobie przycelować śmiało. Hop, popatrzcie. I czy on tam ma rękę, czy nie ma ręki, czy tu ma, czy nie ma, to uderzenie i tak, i tak wchodzi z drugiej strony.
Może, może znowu z drugiej strony?
Zobaczcie, moi drodzy, nawet jak trzyma rękę, tak, tak, to tu, no. Tak, o, mistrzu, staj w normalnej pozycji walki, tak, żeby, żeby ci na nogi nie deptał. Popatrzcie, hop. Spójrzcie. I tu nie chodzi o to, że musisz uderzyć to jako seiken ski, czy jak tatecki, że musisz to zrobić technicznie. Nie jesteśmy na treningu, masz uderzyć. Popatrz, patrz, hop, tak, możesz uderzyć tak, możesz uderzyć tak, masz uderzyć, tak, masz uderzyć, po prostu, masz uderzyć. Hop, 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 nie? Mistrzu, różni się to czymś.
Pewnie wejścia po prostu.
No, no ale uderzenie, moi drodzy. No ale przypuśćmy, że zobaczcie, ktoś mnie łapie, tak? Łapie, hop. Mnie łapie. Zauważcie, że do tego uderzenia używam lewej ręki. Dlatego, bo wątroba jest po mojej lewej, a jego prawej. Jak wchodzi. Jak wychodzi, to już nie. No, nie no, żartuję. Po prawej stronie mistrza Jarosława jest wątroba, ale tu lewy idzie na wątrobę, tak? I zobaczcie, skąd siłę generować. Musisz, popatrz, wkręcić biodro, zobacz. Widzisz? Hop, hop, popatrz, hop. Tak?
Tak, tak, na pewno jest odczuwalne. Ja teraz też czuję, chociaż to jest delikatnie.
Delikatnie strasznie robię, moi drodzy, bo tu, popatrz, widzisz? Nie spinam ręki od razu, tak, tu. To jest chyba słabsze nawet.
Słabsze, słabsze.
Popatrzcie, idzie ręka, Widzicie? Zaciskam w ostatniej chwili, wkręcam biodro. Widzisz? Idzie. Albo jak chcesz po, bo, po boksersku. No, moi drodzy, zobaczcie, ktoś powie, no dobra, prawy idzie, bo podniósł rękę, no to niech idzie lewy. Jak, mistrzu?
Wchodzi.
<laughs>
Jest odczuwalne, to jest wszystko wewnętrzne uderzenie.
No, moi drodzy, no ale dobra. Powiecie, no to co? Eee, uderzę na wątrobę i zawsze wygram walkę? No, teoretycznie yy, nawet najlepsi siadali po dobrym uderzeniu, ale nie jest to takie proste. Dlaczego? Moi drodzy, ponieważ zarówno w karate, jak i w kung fu, jak i w systema jest specjalny rodzaj oddychania. Moi drodzy, to oddychanie pozwala nam na osłonięcie zarówno przepony, jak i wątroby, jak i wszystkich organów poprzez mięśnie brzucha, tak żeby nie dostawać. Zobaczcie, moi drodzy, mistrzu, śmiało, ładuj swoje, tak, le, tak, tak, uderz, uderzaj. A ja będę mówił do widzów, żeby mistrzowie, żeby widzowie, którzy kiedyś będą mistrzami może, widzowie widzieli, że oprócz tego, że mówię, czyli nie ma tak, że normalnie mówię, a mistrz może uderzyć. Śmiało, mistrz, uderzaj. Tak, mocno, mocno, śmiało, seriami, tak, raz, dwa, trzy, tak, hop, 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 tak, uderzaj, raz, dwa, trzy, tak. Widzicie, że głos mi drży, jak mówię, bo uderz, mistrzu, raz, dwa, tak, uderzaj, o. Widzicie, no bo głośno tam się wszystko rusza. Niemniej jednak nie wywołuje to u mnie żadnego efektu bólowego. Śmiało. Raz, dwa, raz, dwa, uderzaj, tak, nie bój się, tak, mocno, tak, o, widzicie, raz, dwa, pięknie, tak. Widzicie, i tu na samym końcu, zobaczcie, jeszcze sobie mogę, mogę, popatrzcie, mogę, hop, czyli mogę neutralizować, tak, moi drodzy, mistrzu, low kick dołóż, tak, raz, lewy, prawy, low, tak, bam, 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 tak, śmiało, uderz, tak, hop, hop, pa, pa, tak, śmiało, hop, hop, pa, no. Moi drodzy, jest to specjalny rodzaj oddychania. Widzicie, przyjmowałem, nic się nie dzieje, nie ssapałem się nawet. Wydaje się, że mistrz się bardziej zmęczył tym atakowaniem. Moi drodzy, na czym polega to oddychanie? Czyli jak bronić się przed tym? Musisz wypuścić powietrze do końca, podeprzeć mięśniami przeponę i to podparcie już zostawić, a resztę ciała rozluźnić. <laughs> Nie jest to proste, moi drodzy. E, czyli musisz w karate, jest to ibuki, Tak? Czyli musisz podeprzeć przeponę, zostawić podparcie w brzuchu, ale cały się rozluźnić, tak? Bo tak, tak się nie da walczyć, nie? A tu się rozluźnić. Trenowanie tego trwa dosyć długo, ale moi drodzy, jest to nieodzowne, czyli posiadanie twardego brzucha, no, jest nieodzowne jak posiadanie twardego,
Co mistrzu chciałeś dodać?
nie wiem, młotka, no szukam jakiegoś porównania. No, musisz mieć twardy brzuch w walce, bo nie jesteś w stanie, mistrzu, pokażmy jak walczymy, tak, tak. Nie jesteś w stanie jednocześnie wszystkiego obronić. Jeśli, moi drodzy, jeśli mistrz Jarosław będzie miał słaby brzuch, zobaczcie, ja, o, ja wyczułem, <laughs> ja wyczułem, że chłop dostał w brzuch i go tam przygięło. Aha, dla mnie jest informacja, że gość będzie robił wszystko, żeby chronić ten brzuch. I teraz zobaczcie, hop, ta, a, widzicie? Sekundka, mistrzu, i popatrz, hop, widzicie, uderzyłem raz, drugi, a potem biję, hop i już jest uderzenie. Podobnie jest tu, moi drodzy, biję raz, biję dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak.
<laughs> Nie wiem, czy było widać. Czyli znęcam się nad tym brzuchem mistrza, tak, hop, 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 hop. Mogę działać, wiedząc, że ma słaby brzuch. A jeżeli, moi drodzy, w walce zobaczę, że uderzyłem, a chłop stoi i się śmieje, no to już wiem, że tam trzeba szukać innych słabych punktów. Także, moi drodzy, yy, pamiętajcie o tym, że nie mając tego, bo też ważne jest, żebyście znali swoje yy, ograniczenia. Że jeśli nie macie tego brzucha mocnego, to wiecznie będziecie go musieli śmiało chronić. Widzicie, jak chronię brzuch, odsłaniam na chwilę głowę i to może spowodować, że no, wyłapię lepę. Dlatego też dobrze jest ćwiczyć ten brzuch, wzmacniać mięśnie brzucha, robić ćwiczenia oddechowe. No ale pamiętajcie, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent waszych napastników nie będzie mieć twardego brzucha. Nie będą to zawodnicy, którzy robią ćwiczenia oddechowe codziennie. Raczej robią ćwiczenia takie <laughs> pod sklepem. No, moi drodzy, można też prawą zaatakować na wątrobę. Zobaczcie, idzie prawy. Hop. Zobacz, czyli Pamiętajcie, że prostota to jest, naj, to jest element, który jest ważny. To ma być proste, ale nie prostackie. <laughs> Ma być proste uderzenie, moi drodzy. Czym bardziej skomplikowane, tym ciężej się nauczyć. Zobacz, tyle zrobić. Myślę, że każdy, kto stoi tylko na nogach, jest w stanie zrobić. Zobacz, tyle. No więc, jeżeli tyle jesteś w stanie zrobić, hop, widzicie? Moi drodzy, oczywiście mógłbym dla poprawienia oglądalności filmu, zrobimy sobie na początek, mistrzu. Ja to na początek wrzucę, żeby się lepiej oglądało. No bo, moi drodzy, to takie uderzenie na wątrobę, mimo że jest nokautujące, to nie przyciągnie <laughs> wielu widzów. Mistrzu, bij na brzuch, tak. Pewne uderzenia, popatrzcie, pewne techniki są, ładnie wyglądają, pokazują, jak działa systema. Tak? To robimy tylko na początek, mistrzu.
Dobrze.
No, <laughs> ale, no ale co do wykonania ich w realnej walce, no moi drodzy, gdzie zdąży zrobić? Tu, tu. On zamarznie, uśnie, jak u, jak u niektórych ich asystenci atakują i zamierają. A ten tam robi swoje, ta. A, a. Moi drodzy, no trochę realności. Czyli uwaga, moi drodzy, popatrzcie, idzie coś, hop, widzicie? Nie interesuje mnie, co on uderza. Jeżeli widzę, że bije na bardzo nisko, popatrz, uderz tu. Jeśli idzie, może z drugiej strony.
Strony.
Jeśli widzisz, że idzie bardzo nisko, czyli gość też, też, też cię chce uderzyć, pokaż mu, jak się uderza, odsuń się, zobacz. Czyli odsuń się, hop i też uderz. A tu popatrz, dołóż. I zauważ, że nie ma tu w tych uderzeniach, nie ma techniki, nie ma finezji, że popatrz, że musi to być idealnie zamknięta ręka, tu tak jak w Kyokushin, bądź tu tak jak w Shotokanie. Też, jak ktoś wie, to napiszcie, z czego jest różnica, dlaczego w Kyokushin rękę trzyma się tu, a w Shotokanie trzyma się tu. Zagadka. No, moi drodzy, czyli jak idzie bardzo nisko, schodzę, popatrzcie i biję. Biję takim młoteczkiem, zobaczcie. Hop, hop, popatrzcie, hop. Czyli znowu wchodzę. Ważniejsze jest to, jak wygeneruję, niż to, czy idealnie będzie, bo mogę też uderzyć, zobaczcie.
Widzicie? Całą ręką. Jeżeli kobiety mają paznokcie, ta, zobacz, też możesz uderzyć samą ręką. Jest siła?
Jest.
No. Rozeszło się.
Chwyci, chwyciłeś mi, mistrzu, na...
No. To też jest, moi drodzy, bardzo ważne, żeby chwycić w odpowiednim momencie, czyli jak chodzisz, patrzysz, o, jak oddycha, jak nabiera powietrza, to wtedy trzeba przyklepać. No, no to już takie, moi drodzy, niuanse w walce, w sparingu, yy, czy to w karate, czy to w innych sztukach. Patrzysz na swojego yy, napastnika, kiedy oddycha, kiedy przynosi ciężar ciała, jakie robi błędy i analizujesz. Podobnie jest w walce na ulicy. Tylko że tak w walce na macie, jak nie znasz swojego przeciwnika, tak i na ulicy. Na analizę masz kilkadziesiąt sekund. Nie, co ja mówię, jakie kilkadziesiąt? Jedną, jedną dziesiątą, jedną kilkudziesiątą sekundy, o. Czyli na przykład, moi drodzy, zobaczcie, mistrz Jarosław będzie szedł, tak? O, widzicie? Już widzę, że jest, czyli musisz pomyśleć, aha, musisz sobie w głowie wiedzieć, jest punkt na przykład wątroba, punkt na przykład szczęka i punkt na przykład krocze, tak? No i masz do wyboru, jak idzie, hop, raz, uderzasz, tak? Czyli idzie do ciebie, ktoś jest odsłonięty, buch, wątroba, od razu, czyli nie możesz się zastanawiać, chłop tu idzie na ciebie, a ty, to tak śmiało, a ty, co by tu, może bym go w wątrobę uderzył, nie? No nie, więc jak on idzie, od razu musisz się wkomponować, nawet niekiedy nie zdążycie rąk podnieść. Moi drodzy, mam nadzieję, że wytłumaczyliśmy wam, yy, dlaczego czasem lepiej jest uderzyć w brzuch, szczególnie w wątrobę, czy też yy, w splot słoneczny, co powoduje odcięcie tlenu. Większa powierzchnia, mniej się rusza, mniej się spodziewa tego, że po bebechach będziesz bił, dlatego że każdy chce dać pysk. <laughs> No, a to można zrobić potem, jak już dasz wątrobę, nie? I chłop się skrzywi, to wtedy można. No, po co tak się ten, no, ale całkiem poważnie, moi drodzy, to głowa jest dosyć ruchliwa, ta, ciężko trafić, ona się rusza, tak, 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 a wątroba się nigdy nie rusza. Pójdziesz raz, drugi, trzeci, czwarty i I musi wejść. No. Moi drodzy, koniec. Nie męczymy mistrza Jarosława. No, bo mistrz zwróci tutaj śniadanie, obiad i, i wszystko, co tam, co tam ma wewnątrz. Moi drodzy, napiszcie, co o tym sądzicie. Dzięki, mistrzu.
Dzięki.
Nic, nic nie powiesz widzom dzisiaj?
Nie, ja czekam po prostu, aż mistrz skończy swoją wypowiedź.
<laughs> Wiesz, że ja mogę mówić do rana i nigdy nie skończę i zanudzę śmierć.
To będziemy czekać.
No, no dobra, skończyłem, no także mistrzu, oddaję ci głos.
Nie, uderzenia na pewno są precyzyjne i zatykające. Tak jak mistrz mówił, jeżeli tylko traficie, nawet nie musicie, jeżeli ktoś czy będzie oddychał, czy go złapiecie na tym oddechu, czy nie złapiecie, uderzenie tak czy tak jest bolesne i na dany moment, na kilka sekund jesteście w stanie przeciwnika po prostu unieruchomić. Po prostu stanie jak wryty, albo się obniży, albo nie będzie mógł w ogóle nabrać powietrza.
A to jest ten czas, który musicie mieć, żeby
Nawet, nawet jeżeli nie potraficie później, nie wiem, uderzyć albo cokolwiek, to jest, to jest
to strzelisz go z liścia.
albo czas, żeby się odwrócić i dać dyla.
I, i mistrzu, używaj precyzy-, określeń precyzyjnych, nie dać dyla, nie.
Możecie uciec.
Mistrzu, nigdy się nie ucieka. Po prostu oddala się na z góry upatrzoną pozycję.
A później, jak ktoś ma na początku z góry upatrzoną pozycję?
Tak, oczywiście, bo pamiętaj, że broniący się zawsze ma plan. Czyli nie ma nigdy czegoś takiego jak uciekasz. Nie, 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 nie uciekasz. Oddalasz się na z góry upatrzoną pozycję. Pamiętajcie, moi drodzy, to jest bardzo istotne. No, także dzięki, dzięki mistrzu.
Dzięki.
No i co? Do zobaczenia!